Słuchajcie, witam Was w kolejnym filmiku. Jak widzicie, znowu Megane dwa i e, będziemy rozwiązywać taki problem. Odpalam ten samochodzik sobie. Słuchajcie uważnie. Jak zapewne słyszycie, coś bardzo, bardzo brzydkie wydaje odgłosy. Świsty, gwizdy. Pomijam fakt, jak ten silniczek chodzi, ale piszczy naprawdę coś niemiłosiernie. Ja podejrzewam już, że chyba wiem, co to jest. Podejrzanym jest kółko napinacza od paska klinowego, wieloklinowego, napędu osprzętu i tak dalej, i tak dalej, jak zwał, tak zwał. Jak się do tego dostać? No właśnie. Nie będzie to wcale takie proste. Jak widzicie, z tej strony jest naprawdę nie dużo miejsca. Co prawda sam paseczek trochę tam widać, ale tylko tyle. Z tej strony niewiele zdziałamy. Musimy przejść od strony koła. Pasek klinowy, jego napinacz ukryty jest tutaj mniej więcej w tym miejscu. Dlatego pierwsze co, musimy oczywiście ściągnąć nasze nadkole. Jak to zrobić? Możecie zobaczyć na moim oddzielnym filmie. Teraz musimy się pozbyć tej blachy. Ona łączy nam podłużnicę z elementem tutaj ramy pośredniej. Trzynasteczka. E, tu dwie śruby i tu dwie śruby. Generalnie wygląda to bardzo nieciekawie, gdyż e, zazwyczaj są one bardzo mocno pordzewiałe. Te blachy też rdzewieją. To jest chyba jedyny element, który tak naprawdę mocno rdzewieje w renówkach. Mm, ale powiem Wam, że generalnie idzie to wykręcić. Nie ma z tym większego problemu, więc myślę, też tutaj nie będzie. Oczywiście można to zrobić bez problemu ręcznie, ale mi się nie chce. Blaszka na bok. Śrubki. Proszę bardzo. Tu mamy, też sobie odkładamy. I jak już pewnie żeście zauważyli, no widać nasz paseczek. Słuchajcie, zbliżymy się do niego. No, sam pasek też nie wygląda dobrze. Zobaczcie. On jest już bardzo, bardzo popękany. Tu mamy nasze kółko napinacza. O, w tym miejscu. E, same kółko jest oczywiście przykręcone do napinacza. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, musimy zdemontować pasek. Musimy się pozbyć naszego paska, zanim przejdziemy do naszego kółka. I wtedy też sto procent możemy wtedy zweryfikować, czy ono jest ok, czy nie. No bo może coś innego też wydawać, prawda, te dźwięki. I teraz jest taka rzecz, że żeby Popuścić nasz pasek, musimy odpiąć napinacz. I teraz powyżej tego kółka, jak sobie z tej strony zaglądniecie, jest takie miejsce na napinaczu na klucz, żeby nałożyć klucz. Bardzo, jak widzicie, jest to przemyślany dostęp i e, bardzo to wygląda nieciekawie. Ja postaram się Wam podświetlić, żebyście sobie to zaobserwowali. Spójrzcie z tej strony. Widzicie to miejsce? O, o, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Wygląda to bardzo nieciekawie, jak widzicie, ale powiem Wam, że to idzie dość. Nie ma jakiegoś większego problemu. Także tam sobie wkładamy klucz i odginamy. Zaraz Wam pokażę. Najlepszy jest taki klucz wygięty, niemalże pionowo nad tym kółkiem, szesnastka. Nakładamy, wyczuwamy tam ewidentnie miejsce, gdzie możemy sobie założyć ten klucz. I teraz zobaczcie. Odchylając, widzicie? Luzuję sobie pasek klinowy. Słuchajcie, jeszcze taka uwaga, jeżeli macie jakieś problemy, wątpliwości do tego, jak ten pasek powinien iść, albo robicie to pierwszy raz, możecie zrobić prostą rzecz. Weźcie sobie kartkę i narysujcie sobie każde kółko pasowe, od klimy, alternator, napinacza. Czasami tu jest dosyć prosty układ, ale czasami jak robicie w samochodach, czasami tych kółek jest więcej, no bo czasami jeszcze napędzana jest na przykład pompa wspomagania, na przykład tak będzie w Lagunie. E, także yy, może czasami to stwarzać problemy, czasami tych kółek też jest więcej. Odchylamy i sobie go w ten sposób już możemy jeszcze go trochę, trochę odchylę, a co tam. On jest bardzo, bardzo słaby już ten pasek. Nie ma tu dużo miejsca, to jest prawda, słuchajcie. No, jeszcze gdzieś tu zablokował bestia. Już go sobie ściągnąłem. Klucz. Słuchajcie, nie ma dużo miejsca, nawet nie ma za bardzo miejsca, żeby ten pasek dobrze przełożyć. Jak możecie tutaj zobaczyć, zobaczcie. Tego paska nawet nie idzie przełożyć w takiej zupełnie luźnej formie. Trzeba szukać miejsc, żeby on przelazł. Tu już sobie go ściągnąłem. U góry on jest podczepiony na alternatorze. Zapewne sobie zobaczymy zaraz. O.
Tutaj, z tej strony. Widzicie? Kurczę, to widać? Widać. Po prostu tędy. I on tam sobie tam na dół spada. Gorzej będzie oczywiście go włożyć. No ale zobaczcie, co to jest. To już nieprawdę. To naprawdę nie wyglądało już za dobrze. Już nawet ciężko poznać, co to było. Dobra, słuchajcie, mamy nasze kółko. Widzimy tutaj jego kawałek. O, chyba tak, co? No to nie jest. I do tego ma jeszcze luz. No dobra, no to już chyba znaleźliśmy sobie jedną z, przynajmniej z głównych przyczyn bardzo brzydkich pisków w samochodzie. Zobaczcie teraz, tutaj widzicie, tak jest przykręcone nasze kółko do e, napinacza. Nie trzeba zmieniać całego napinacza, absolutnie. E, zmieniamy tylko jego kółeczko, bo sam napinacz jest dobry. Także musimy sobie wyczyścić to gniazdo na Torxa i spróbować to odkręcić. Może być trudno. Spróbujemy. Bierzemy sobie T czterdzieści Torxa. Ruszyło. Uff. To najważniejsze. E, tutaj raczej nie polecam używania pneumata, dlatego że w momencie, kiedy on ruszy, uderzenie może być na tyle duże, że nam się wyślizgnie i możemy rozkwasić sobie tą, tą śrubę, co kółko trzyma. A to byłoby naprawdę bardzo nie dobre. A nie. Ta śruba pewnie jest z klejem. Okay, zobaczymy, może, może teraz pokręcę już ręcznie. A, daje się. Ok.
Jak widzieliście, ściągamy sobie, zostaje nam napinacz, ściągamy sobie same kółeczko. No i teraz, co tu jest? Ina. To była ina. To była ina. No dobra. A jakie założymy? A zaraz wam pokażę. Pójdziemy patriotyczną <laughs> drogą. Zobaczcie. Cafaro Made in Poland. Słuchajcie, nie wiem. Zobaczę. Powiem wam szczerze, że chyba pierwszy raz zakładam e, z tej firmy rolkę. Mam tutaj nówkę rolkę. O, cichutka. Wszystko fajnie. Zakładamy roleczkę. Słuchajcie, pod filmem będzie link, gdzie możecie kupić sobie rolkę do e, swojej renówki jeden sześć szesnaście V. Zakładamy teraz śrubkę. Dałem na nią kropelkę e, kleju do gwintów niebieskiego. Dosłownie kropeleczkę. Powiem wam szczerze, jakbyś, ja jak się nic nie da też, nigdy mi się nie zdarzyło, żeby to się odkręciło. Yy, uważajcie tylko, jak kręcacie delikatnie. Ten początek musi wam wejść leciuchno. Nic na siłę. Na początku palcami przykręćcie. O, idzie ładnie. Jedną ręką sobie palcem przytrzymujcie rolkę, żeby wam nie spadła, bo moglibyście sobie przez przypadek ją przekosić. O, teraz już jest niestety, trzeba będzie użyć grzechotki. Ok, poczułem już opór, że dalej nie idzie. Zanim dokręcę, sprawdzam, czy rolka dobrze siedzi, czy się kręci, czy jest wycentrowana śruba na łożysku. Żeby mieć pewność, że wszystko jest dobrze. I teraz mogę dokręcić ją. Nie przesadzamy, to nie jest jakaś potężna śruba.
Do takiego momentu ją dokręcacie, nie wiem, czy to było widać, aż zacznie się odchylać napinacz. To znaczy, że jest dobrze, zresztą mocniej tego nie zrobicie. Postaram się, może jeszcze raz pokażę. Patrzcie uważnie na rolkę, tylko nie wiem, czy oczywiście nie zasłaniam. O, rusza się już kółko. No i słuchajcie, zakładamy nasz y, paseczek. Zwróćcie uwagę na to, że mówię to oczywiście o silnikach jeden sześć, y, że są dwa wymiary pasku. Z takim czymś się spotkałem, słuchajcie. Ja zakładam taki pasek sześć P K tysiąc dwieście, ale jest też krótszy pasek e, w modelach z, bez klimatyzacji, dlatego że tak, były Meganki bez klimatyzacji. Naprawdę widziałem sporo takich Meganek dwójek bez klimatyzacji i wtedy jest po prostu inny pasek, no bo nie ma sprężarki klimatyzacji. Założenie paska, nie no, to się da zrobić, słuchajcie, nie jest jakieś bardzo trudne, ale jest troszkę problematyczne, bo jak widzicie, no nie ma tu miejsca, no naprawdę jest tu niewiele miejsca. Musimy sobie ten pasek przewlec dosłownie, jak tutaj sobie, tu jest takie najgorsze, najcieśniejsze miejsce z tej strony, tutaj, to tutaj między tą rurką a kołem pasowym to jest, no dosłownie są milimetry wręcz, milimetry. Nie wiem, dlaczego tak jest. To nie jest jakiś mały samochód, a to też nie jest jakiś potężny silnik. Eee, no ale co zrobić? Wrzuciłem go sobie od góry. Teraz tak, to jest właśnie to najgorsze miejsce. Trzeba go sobie spłaszczyć dosłownie i próbować tam przedziergać. On tam przejdzie. Dobra, tu mi się udało. Tu mi się udało. Tu sobie go na razie tak zostawię. Teraz go sobie najpierw założę za klimatyzację. I tu już jest więcej miejsca. Dobra. Tu mam go tak. Słuchajcie. Tu sobie go tak założę. U góry mi wisi na alternatorze. Jeszcze sobie sprawdzę, czy mam tam wszystko ok. No tak. Chyba jest dobrze. Teraz ten paseczek sobie muszę tutaj przeciągnąć w dół. O. Sprawdzę, czy on mi wszedł, wiecie, w te koła prowadzące. No jakby to jest najważniejsza rzecz. E, przypominam, szesnastka. Nie ma tu dużo miejsca. Trzeba sobie to jakoś poradzić. Nie widzimy także też tego napinacza, tak nam naprawdę tej, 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 tej śruby, za którą musimy, śruby, no, taki element, za który wystaje.
Tu sobie teraz sobie go jeszcze tutaj niżej. O. Jeszcze niżej, troszeczkę tutaj jeszcze. Nie ma, nie ma dużo miejsca. Nie ma. Jeszcze. Przeszkadza, bo jest tak, że jak wkładacie ten klucz, przeszkadza wam sam pasek. Musicie na to zwrócić uwagę. Odepiąłem. Dobra. Teraz możemy to zrobić lepiej. Bądźcie pewni, że macie dobrze założone. Mocno diabła odchylić, żeby w... Ach, nic nie będzie słychać. Ok. Dobra. Sprawdzamy, czy na pewno wszystko jest na miejscu. Tutaj to widzicie, ale sprawdźcie, czy pasek wszedł prawidłowo w te koła, koło pasowe, koło klimatyzacji, koło alternatora. One są kołami prowadzącymi. To jest tylko takim kołem, wiecie, wspomagającym rolka. Natomiast w tych kołach macie rolki, rowki, na które pasek musi wejść. Chodzi, żeby się upewnić na pewno przed pierwszym uruchomieniem, czy wszystko jest tutaj dobrze. A tu mam wątpliwości co do tej góry na kole pasowym. Jeszcze raz sobie chwycę za napinacz i przesunę.
Jeszcze raz sobie go... O. Weźmiemy. Dobra. Teraz jest na pewno dobrze. Tam wyszedł mi jeden ząbek za koło pasowe. Także to było bardzo niedobre. Sprawdzę teraz, czy prawidłowo jest na kółko od klimatyzacji. Mi się wydaje, że jest ok. Dobra. Sprawdźmy, jak jest z kółkiem alternatora. Gdzieście to widzieli? No dobra. Jest na miejscu. Słuchajcie, no jak widzicie, z tej strony jest ciasnawo. Ale myślę, że będzie dobrze. Słuchajcie, wymienione. Główna rzecz zrobiona. Napinacz nam już pasek napinań. My tutaj już nic nie regulujemy, nic nie e, działamy z tym. E, tutaj ewentualnie czasami w zestawach jest dołączona taka zaślepka do założenia, a czasami nie ma. To różnie bywa, zależy jakie kółko kupicie. E, teraz oczywiście co nam pozostaje? Założyć tą blachę. Jeszcze zanim założę, to odpaliłem auto, żeby sprawdzić, że wszystko jest ok, że jest cicho. Myślę, że jest różnica, musicie przyznać to sami. Zupełnie inaczej, nie gwiżdże, nie świszczy, nie wydaje naprawdę strasznych odgłosów. Co nam zostało? To założyć tą magiczną blaszkę. Słuchajcie, to nie stwarza żadnego problemu. Otwory są duże, ale taka moja porada, nie przykręcajcie oczywiście jak zwykle wszystkiego od razu do końca. Najpierw kręćcie sobie. Ja je sobie wydmuchałem, bo tam na pewno dużo syfu w nich było. One są już dosyć... Tu na dole też mamy jeszcze regulację. Tak naprawdę ta to jest jedyna taka, która nie ma regulacji. Ta śruba. Wszystkie sobie delikatnie najpierw wkręcam, żeby były na swoim miejscu. I przykręcam je. Oczywiście nie za mocno, no bo to są to małe śrubki, więc wiecie, ja to robię pneumatem, ale robię to z wyczuciem. Na niedużym ustawieniu. Słuchajcie, bo to ta blacha to wiecie, ona tak, taka tu jest, ona stabilizuje nam tutaj tą ramę, bo i tak jest ona tam dalej przykręcona. To jest też chyba w pełni formy jakiejś osłony. Słuchajcie, robota zakończona. Mam nadzieję, że się podobało, że pomogło przede wszystkim. Zobaczyliście, jak można samemu wymienić i rolkę, i pasek klinowy w waszej Renówce jeden sześć.
W jeden cztery jest oczywiście tak samo, zresztą w ogóle podobnie jest też trochę w innych. Zawsze musimy jakby ten etap tutaj zrobić tak samo, nawet jeżeli to będzie dwa zero. Co? Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jak się nie podobało, no to trudno, zostawcie łapkę w dół. Napiszcie wszystkim komentarz, zadajcie pytanie. Jeżeli tylko mogę, jeżeli tylko znajdę czas, odpowiadam, a przynajmniej staram się odpowiedzieć, pomóc, podpowiedzieć i tak dalej. A ja Was zapraszam do kolejnych filmów, zwłaszcza właścicieli Renówek. Jest tego trochę na kanale. Na razie, cześć!